Dzień dobry, witam w sobotę. Dzisiaj jest dzień 18 listopada i zaczynam dzisiaj tym razem dla odmiany, od Bidena, nie od Trumpa. A pierwsza wiadomość dotyczy szczytu APEC, który teraz odbywa się w San Francisco. A dokładnie, tak jak powiedziałam, rozpoczął się szczyt APEC, czyli szczyt współpracy gospodarczej Azji i Pacyfiku, i Biden spotkał się z Xi Jinpingiem. Joe Biden wypowiedział na głos to, o czym niektórzy mówią już od prawie roku. A o co konkretnie chodzi? Otóż chodzi o gubernatora stanu Kalifornia, czyli o Gavina Newsoma. Joe Biden wychwala go pod niebiosa, mówi, że jest wspaniałym gubernatorem. I tak jak mówiłam poprzednio, no jest taki wspaniały Gavin Newsom, że nawet na szczyt APEC był w stanie pozbyć się w bardzo szybki sposób bezdomnych z San Francisco, także szybciutko wysprzątał ulice miasta na przybycie chińskiego przywódcy. A jeżeli chodzi o Joe Bidena, to wydawało się również w czasie tego przemówienia Joe Bidena, że tak bardzo chwalił on Gavina Newsoma, że mogło to być odebrane jako takie popchnięcie go do kandydowania na prezydenta. A Joe Biden mu podziękował, powiedział, że był bardzo dobrym gubernatorem. Także zobaczymy, czy tutaj jest przygotowywany właśnie jako kandydat na prezydenta, ponieważ już nawet demokraci, nie wszyscy demokraci chcą, żeby Biden był kandydatem w 2024 roku. Także Newsom chyba w ramach przygotowań do prezydentury w zeszłym miesiącu brał udział w spotkaniach, ponieważ nabył trochę praktyki w roli naczelnego przywódcy, ponieważ udał się na tygodniową podróż do Chin i Izraela. Druga wiadomość na dzień dzisiejszy dotyczy, przeskakujemy tutaj z jednego kandydata na drugiego, teraz o Donaldzie Trumpie.
Chodzi o nakaz milczenia. A tutaj nastąpił bardzo ciekawy rozwój sytuacji. Nakaz milczenia, który zabraniał Donaldowi Trumpowi wypowiadania się na temat personelu sądu po tym, jak zdyskredytował urzędnika czy też urzędniczkę prawną w procesie o oszustwo cywilne w Nowym Jorku, został w czwartek tymczasowo uchylony przez sędziego apelacyjnego, który wyraził obawy dotyczące wolności słowa. A sędzia David Friedman ze Stanowego Sądu Apelacyjnego wydał w tej sprawie decyzję, zawieszając nakaz milczenia i zezwalając Donaldowi Trumpowi na swobodne wypowiadanie się na temat personelu sądu na czas trwania procesu sądu apelacyjnego. Czyli przynajmniej na ten czas, jak ta sprawa się jeszcze toczy w sądzie apelacyjnym, to Donald Trump może się swobodnie wypowiadać na temat sędziego oraz na temat jego personelu. Orzekając na czwartkowej nadzwyczajnej rozprawie, sędzia Friedman zakwestionował uprawnienia Engorona do kontrolowania wypowiedzi Trumpa poza salą sądową, na przykład jego częste narzekania na temat sprawy w mediach społecznościowych i komentarze przed kamerami telewizyjnymi na korytarzu gmachu sądu. A sędzia Friedman powiedział, że chociaż prawdą jest, że sędziowie często wydają nakazy milczenia, to takie nakazy są stosowane głównie w sprawach karnych, gdzie istnieje obawa, że komentarze na temat sprawy mogą wpłynąć w jakiś sposób na ławę przysięgłych. Natomiast proces cywilny Trumpa nie ma ławy przysięgłych, więc tutaj nie powinno być takiego problemu. Prawnik Trumpa, Christopher Kise, powiedział po orzeczeniu Friedmana, że sędzia apelacyjny podjął właściwą decyzję i pozwolił prezydentowi Trumpowi w pełni skorzystać z jego konstytucyjnych praw wynikających z pierwszej poprawki do wypowiedzi, o stronniczości we własnym procesie oraz o tym, co widzi i czego jest świadkiem podczas własnego procesu. Co, szczerze mówiąc, według prawnika Trumpa, każdy powinien zobaczyć. Natomiast inna prawniczka Trumpa, Alina Habba, wskazała, że nie ma zamiaru doradzać Donaldowi Trumpowi, aby milczał w sprawie urzędniczki. Powiedziała: nie widzę powodu do wprowadzenia ograniczeń, ponieważ pani James w dalszym ciągu dyskredytuje mojego klienta. Stwierdziła tak, odnosząc się do prokurator generalnej Nowego Jorku Letitia James, która prowadzi sprawę. Obie strony muszą rozmawiać.
Orzeczenie Friedmana dotyczy także prawników Trumpa i innych osób zaangażowanych w sprawę. A prawnicy Trumpa, którzy osobno domagali się unieważnienia procesu we środę, twierdzą, że zarządzenia Engorona niezgodnie z konstytucją tłumią wolność słowa. A co sam Donald Trump powiedział w tej sprawie, już mówię, a zamieścił taki wpis. Sędzia Arthur Engoron został właśnie powstrzymany przez Wydział Apelacyjny stanu Nowy Jork po raz czwarty w tej samej sprawie. Jego absurdalny i niekonstytucyjny nakaz milczenia, uniemożliwiający mi obronę przed nim i jego politycznie stronniczą, nienawidzącą Trumpa i wymykającą się spod kontroli urzędniczką, która pogrąża jego i jego trybunał na nowy, niski poziom, jest hańbą. Bronią najgorszej i najmniej szanowanej prokurator generalnej w Stanach Zjednoczonych, Letitia James, która przynosi ogólnoświatową hańbę, podobnie jak jej nielegalne polowanie na czarownice przeciwko mnie. Radykalne i bezprecedensowe działania sędziego Engorona na zawsze odstraszają firmy i stanowiska pracy ze stanu Nowy Jork. Nie zrobiłem nic złego, moje liczby nie były zawyżane, tylko były niskie. A mam całkowite zastrzeżenie odpowiedzialności. Ich główny świadek przyznał, że skłamał i wymyślił przeciwko mnie tę fałszywą sprawę, a prokurator generalny użyła hasła zdobądź Trumpa, aby kandydować na urząd prokuratora generalnego i gubernatora. Nie udało jej się to. Należy zakończyć ten niegodziwy atak na demokrację teraz. A teraz tak troszkę znowu o Joe Bidenie. Przeskoczę na chwilkę, ponieważ jeżeli chodzi o sprawę Bidena, to również okazało się, że jeżeli chodzi o dokumenty, które Joe Biden zabrał nielegalnie, ponieważ był wtedy wiceprezydentem. Chodzi oczywiście o dokumenty, które były znalezione w jego garażu, koło jego samochodu i nie tylko, bo jeszcze w kilku innych miejscach niestrzeżonych.
to media donoszą, że Joe Bidenowi w tej sprawie nie zostaną postawione zarzuty. A teraz przenosimy się zupełnie gdzie indziej i na zupełnie inny temat. Sprawa dotyczy tego pana, który jest spokrewniony ze Stacey Abrams. A Stacey Abrams to jest ta pani, nie wiem, czy wszyscy pamiętają. To jest demokratka ze stanu Georgia, ale tak jak powiedziałam, nie chodzi o nią, tylko chodzi o tego pana. A konkretnie co się stało? Otóż jeżeli chodzi o to, co się stało, to miało to miejsce w stanie Floryda, a to jest pan, który jest spokrewniony z panią Stacey Abrams. Konkretnie w mieście Tampa na Florydzie. Zresztą miasto Tampa na Florydzie, jakby ktoś był zainteresowany, to jest jedna z siedzib scjentologii, to tak na marginesie tylko powiem. Otóż w Tampie właśnie został w piątek aresztowany Jimmy Gardner, ten właśnie pan tutaj ze zdjęcia, który jest szwagrem byłej kandydatki na gubernatora stanu Georgia, pani Stacey Abrams. A został on aresztowany pod zarzutem handlu ludźmi. A policja w Tampie poinformowała, że w piątek aresztowała 57-latka pod zarzutem próby nawiązania kontaktów seksualnych z 16-letnią dziewczyną. Jimmy Gardner spotkał się z nieletnią po południu i zaprosił ją do swojego pokoju hotelowego. Jak podała policja, dziewczyna przyjęła zaproszenie, a kiedy tam dotarła, rzekomo oferował jej pieniądze. Ofiara początkowo się zgodziła, ale później powiedziała Gardnerowi, że nie chce już się angażować, co spowodowało jego złość. Gardner poinformował ofiarę, że musi opuścić jego pokój hotelowy. Wdali się najpierw w słowną sprzeczkę, która następnie przerodziła się w przepychankę, a później Gardner próbował troszkę tą panią poddusić, utrudniając jej oddychanie, ponieważ trzymał jej ręce na szyi. <clears throat> Natomiast po kłótni Gardner opuścił swój pokój hotelowy, a ofiara zadzwoniła na policję. A kiedy funkcjonariusze przybyli na miejsce, Gardnera już nie było, a pani, szesnastolatka, która dzwoniła na policję, cały czas była na miejscu zdarzenia. W międzyczasie policja podała, że Gardner zgłosił się do biura policji w Tampie. Został aresztowany pod zarzutem handlu ludźmi w celu komercyjnej aktywności seksualnej i jeszcze kilka innych zarzutów mu postawiono. Według biura prokuratora stanowego Gardner został wcześniej skazany w 1987 roku za napaść na tle seksualnym na dwie kobiety w zachodniej Virginii, ale został uniewinniony w 2016 roku, czyli 27 lat później, a 2 lata po zwolnieniu poślubił sędzię federalną Leslie Abrams Gardner. Także tyle tutaj w sprawie takiej niezbyt ciekawej. A teraz przenosimy się jeszcze do innego stanu, ponieważ przenosimy się do stanu Colorado i tutaj chodzi o proces, o próbę usunięcia Trumpa z kart do głosowania. Mówiłam o tym już ostatnio i ta sprawa miała się zakończyć, miała być decyzja podjęta w tej sprawie do końca tygodnia i rzeczywiście ta decyzja została przez sędziego podjęta. No niestety nie udało się w Colorado usunąć Trumpa z kart do głosowania. Sędzia w Colorado odrzucił próbę wykluczenia Donalda Trumpa z kandydowania w stanie Colorado w związku z jednym z artykułów 14. poprawki. W pozwie zarzucało się, że działania Trumpa związane z zamieszkami na Kapitolu 6 stycznia naruszały nowelizację, która stanowi, że osoby angażujące się w akty powstania nie mogą już kandydować na prezydenta. Powodowie argumentowali, że Trump podżegał brutalny tłum. Do tego jeszcze za chwilę wrócimy, ponieważ to jest główna sprawa, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Także powodowie argumentowali, że Trump podżegał brutalny tłum, próbując powstrzymać pokojowe przekazanie władzy na mocy naszej konstytucji. Sędzia okręgowy Colorado, Sarah Wallace, w piątek wydała orzeczenie na korzyść Trumpa, pozostawiając jego nazwisko w głównej karcie do głosowania. Zespół prawny Trumpa uznał pozew w Colorado i podobne pozwy wniesione w innych stanach, ponieważ to nie w jednym stanie był taki pozew wniesiony, za porównywalne z ingerencją w wybory, czyli prawnicy Trumpa po prostu powiedzieli, że jest to ingerencja w wybory. A teraz przechodzę do sedna sprawy, dlatego że to jest, można powiedzieć, taka bomba informacyjna, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, czyli o piątek. Tutaj mamy do czynienia z z taśmami, które w końcu zostały upublicznione. A ja podam linka do tych nagrań monitoringu, jeżeli ktoś miałby ochotę sobie je przestudiować, to może, z tym, że nie można używać do tego Safari. Nie wiem, czy takie strony będą działać w Polsce na przykład, a mogą być zablokowane, dlatego że niektóre strony rządowe są zablokowane poza Stanami Zjednoczonymi, dlatego nie obiecuję, że to będzie działać. Natomiast jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, to te nagrania mogą być odtworzone, z tym, że nie używając przeglądarki Safari, tylko jakiejś innej, proszę próbować. Ja natomiast, proszę zobaczyć, zresztą tutaj można sobie kliknąć na jakiekolwiek nagranie i po prostu je odtworzyć. Natomiast ja postaram się, a właściwie nie postaram się, tylko wkleję kilka minut z jednego takiego nagrania pod koniec tego filmiku. A tych, którzy będą mieli ochotę na studiowanie tych kilkunastu, kilkudziesięciu albo kilkuset nawet godzin nagrań, tak jak powiedziałam przed chwilą, odsyłam na tą właśnie stronę, którą podzielę się w komentarzach lub też w opisie filmiku, także każdy będzie sobie mógł przestudiować, co tam się naprawdę działo. A w tym filmiku, który za chwilę puszczę, no tutaj wyraźnie widać, że narracja nie wyglądała tak, jak nam próbowali powiedzieć, tylko po prostu widać, że niektórzy ci przestępcy, w cudzysłowie, mieli bliskie kontakty z policją, także po prostu to było wszystko ukartowane. Ode mnie na dzień dzisiejszy to wszystko. Do następnego razu.